Witam Was z tej strony Mokra Rybcia. Kolejny film, który jest nagrany w moim warsztacie elektroniki. Robię elektronikę, <clears throat> ale mniejsza z tym. Jak widzicie, to akwarium jest już dosyć spore. Ono było pełne wody, tu są jeszcze ślady. Także musiało to dosyć fajnie wyglądać tutaj. Nie było mnie tu może z tydzień czasu, w sumie jestem chory teraz i, i nie schodzę, bo wcześniej zawsze się dusiłem, bo miałem zapalenie oskrzeli. Ale to jest już mały pikuś, tu są też były młode rybki wpuszczone, dwie czy trzy, może tam parę więcej. Jakaś roślinka jeszcze była, to wszystko miało ładnie wyglądać. Rybki były wpuszczone tak, <clears throat> w sumie puszczone, żeby pływało coś. Jak widać, już woda się wyklarowała. Był tu filtr, który już wyciągnąłem niestety, bo się spalił, bo chodził na sucho. Co to było przyczyną tego wszystkiego? Dlaczego musiało to fajnie wyglądać? Tylko mam tu mały bałagan, bo ostatnio musiałem w śmietniku swoim szukać tu paru drobnych rzeczy, które musiałem po prostu szybko znaleźć, bo sklep już był zamknięty, a gościu czekał na swoją rzecz zrobioną. To, co się stało, to jest, o jak widzicie, ładnie rozszczelnione akwarium. Wchodzi aż tu, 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 o. I tu już się kończy przy tym gdzieś. Może będzie tak lepiej widać światło wpadające. O, i tu jeszcze trzyma silikon. Dlatego w tym miejscu jeszcze jest woda. On trzyma, bo trzyma, bo od tej strony był silikonowany, od tamtej tak samo. Yy, pokażę wam w innych filmach, jak będę je rozszczelniał całkiem, żeby odczepić tą szybę. <clears throat> Będę ją całą sięką po prostu ściągał. Wody upuszczę, to ono będzie przechylone całe pod kątem, żeby już tego nie wyciągać wszystkiego, bo tutaj nie mam zbytnio warunków, a nie chcę się do góry tego ściągać wszystkiego, bo schodzić z, dru- z drugiego piętra, znosić wodę w wiadrach, to też trochę wody jest. O, tam widzicie, teraz ładnie rybki były gdzieś. Nie chcę się dostroić, trudno. I będziemy ściągali całą szybę, <clears throat> na nowo ją kleili. Pokażę wam, w jaki sposób ja to robiłem, w sumie po starodawnemu. Jak kiedyś to były robione akwaria. W sumie to akwarium też jest zrobione przeze mnie. Na pewno możecie się skapnąć po, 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 pokażę wam zaraz z której strony. O tu. Ta szyba jest większa niż powinna być. Bo dziabłem się o grubość po prostu szyby. No ale trudno, nie chciałem ciąć jej jeszcze raz. I tu widzicie, jest tak samo. Grubość szyby. Po prostu nie oddzieliłem grubości szyb przy cięciu na dolnej warstwie. Bo tu jak widzicie już jest idealnie.
Akwarium się trzymało kupę lat, w sumie to akwarium ma już dosyć długo. Tylko stało bez wody. W sumie dwa lata i dlatego po nalaniu się tak stało, jak się stało, że się rozszczelniło. Sorry za jakoś tym aparatem próbuję coś nagrać, to jest kaplica. O, widzicie, tego to się destroi. To jest w miarę jakoś to tam wygląda. Dostaję mi to, co nie chcę, ale tak to wszystko więcej wyglądało. <clears throat> Tu jest to mniejsze. Na dole tam jest jeszcze mniejsze. To całość ma być właśnie w akwariach. Sama jest półka jeszcze na dole. Tu jest właśnie taki trochę syfu, co wam mówiłem. Tu jest mój komputer, który wyjęta jest płyta główna, bo ostatnio siadła. Do niego jest serwer, nie wiem, czy tam wykorzystacie też, czy nie. Jak ktoś będzie potrzebował dostęp do danych jakiś mieć w chmurze czy coś. Są tu dwa dyski o pojemności każdy dwa terabajty. Tu leży kolejny. Jak widać, w tej chwili jest odłączony. Też ma dwa terabajty, także tego danych można trochę tu przetrzymywać. Płyta jest w sumie w domu, teraz będzie naprawiana, bo tu wyciągałem jedną część i ten, ale musiałem znaleźć odpowiednie elektrolity, a nie chciałem się do sklepu jechać. Skoro mam tutaj tego widać dosyć sporo, to widzę zasilacz, jakby ktoś potrzebował, mogę w sumie odesłać komuś za parę drobnych, w sumie za jakieś piwko. Zaraz wam powiem, ile on ma wat. Turu, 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 turu. Z tego co widzę, to to ma coś koło pięćset watów. O, zaraz tu gdzieś znajdziemy. No, cztery razy dziesięć amper, dwa razy pięć amper. Tu mamy dokładnie pięćset osiemdziesiąt watów. Jakby ktoś chciał, to za parę drobnych mogę <clears throat> komuś sprzedać na pięćset osiemdziesiąt watów. Tu są porządki, mój mały bałaganik. Gdzie się zabić, tu kolejny komputer, tam widać kolejny. Tam jest jeszcze jeden. Rupieci trochę jest, jak widzicie. Mały bałaganik po tym ostatnim, co zrobiłem. A tu macie, tak to wygląda z daleka. Żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach.